Cześć, siemano, z tej strony Mars, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale z serii Taxi Life City Driving Simulator. Już sobie znowu zatankowałem do pełna. Tak, usuwamy wszystkie punkty nawigacyjne, najlepiej od razu. Do tego mam aż tak daleko, serio. Nawigacja, elo. Czekajcie. Usuń jeszcze raz wszystkie punkty. Mam nadzieję, że mi złapało jakoś. Co ty? Aha, dobra. Okej, super. Dobra, jedziemy po klienta. Ile siły w tym aucie. <laughs> Jasny gwint. Zielone światło, nawet i fajnie. Ale tu wślizgi normalnie aż mi się przypomina gierka Need for Speed. A grałem w Carbona. No kobieto, przechodź, bo jadę. Ja najwyżej w ciebie walnę. To tam już nic. Tutaj muszę zjechać, spoko. Nie no, umiejętności do kierowania są idealne u mnie, a najlepsze w momencie, gdy jadę bez klienta. Iu. No patrzcie, jak idealnie. <laughs> Kurde, taka jazda to mi się podoba. Aż bym sobie z- nagrał serię z Need for Speeda z Carbona. Tą ta stara gierka, kurde. A nie wiem, chyba nie ma jej na Steamie. Są Need for Speedy, ale niestety nie Carbona. Chciałbym po latach zagrać w to. No to mamy pierwszego klienta. Wsiadaj się, Manu. Co tam u ciebie? Nie chcesz odpowiadać, to nie. Ale w, mogliby tutaj zrobić takie coś, że na, pod jakimś guzikiem... Aha, dobra, nie, nie działa sygnalizacja. W, ym, pod jakimś guzikiem jest tak jak w C S-ie, że możemy coś tam powiedzieć niby do pasażera, no wiecie. Tak mi się wydaje, żeby było lepiej.
I ciekawie. Tymczasem, żeby w nic nie walnąć, no spokojnie przez te wysepki przejechać. Tutaj bym mógł niby w taki sposób pojechać, ale nie chcę ryzykować, wiecie, że cierpliwość spadnie. Aha. W sumie też by to było bardzo długo, więc pierdzielę to. I coś mi się wydaje, że mogliśmy sobie tamtędy przyjechać tamtą drogą. Zielone, jak mnie to cieszy. Tutaj mamy wjechać. Okej. trzysta metrów ponad. Auto, wypadek. Widzicie? No to mamy idealny wypadek. Patrzcie. To jest załamanie. Ej nie, ta gra jest naprawdę super ekstra. Wypadek w Barcelonie. Już mam... Już mam <laughs> ten tytuł odcinka. O tak. Na minimapie się to pięknie pokazało i te w ogóle ta reakcja tych ludzi na ulicy, nie no. Pięknie to zrobili. I teraz wam powiem na tym odcinku, zawsze mnie rozwalało ta inteligencja w G T A trzy. Kto z was grał, ten wie. Przykładowo jak grali się w czwórkę, wyciągacie pistolet na ulicy w piątkę i w tych w Watch Dogsie. Wyciąga kto, wyciągasz pistolet na ulicy i przechodnie już w panice, nie? A w trójce wyciągasz pistolet w kierunku policjanta, czy w ludzi snajperkę, bazuka. A tu nic. Zero reakcji, nie? Tak jakby oni się nie martwili, że coś zaraz się stanie, jakaś strzelanina, nic. A później już tam zostało lepiej to już zrobione. I to samo jest tutaj też fajnie dopracowane. Richard Ibanez. Przyjmij zlecenie. Tylko mam nadzieję, że... Ma... Dobra. Benzyna jest pełna. O to właśnie mi chodziło. Żebym ciebie nie stuknął. <laughs> Czerwone światło, zielone. Szybko się zmieniło. Ale w sumie po co ja mam tak jechać, skoro mogę tak jechać? Patrzcie. Tak.
I gitara. I już jesteśmy na miejscu. Nie no, umiejętności już mam w tej grze. Nie to co było najtrudniejsze pierwszy raz. Przepraszam, co? Ja mam tutaj jechać? Aha. No w sumie tak, bo to jest jeden kierunek, jednokierunkowa droga. Dobra. Nieważne. Gdzie cierpliwość spadła przez czerwone światło, ale ekstra. Zielone, dziękuję. <laughs> Idź to szybciej na tych pasach. O, będziemy jeszcze widzieć chyba ten wypadek dalej. A oczywiście. Cały czas widzimy. Jedyne czego brakuje tam to pogotowia. I czy zdążę? Chyba zdążę nawet. Na żółtym jeszcze można jechać, także git. Warto wiedzieć na przyszłość. A może by było już zielone? Proszę. Nie doczekam się. Dziękuję. siedemset metrów zostało mniej więcej. Nie wiem, co tam było do kliknięcia. Coś, coś tam kliknąłem, ale nie wiem w co. <laughs> Żeby było śmieszniej. Ile to mogę jechać? Nawet nie wiem. Czy siedemdziesiąt tu jest, czy ile? Niestety nie mam pojęcia. Znowu czerwone. Ja bym najchętniej usunął trzy czwarte sygnalizatorów w tej grze. Sygnalizacja na następnym skrzyżowaniu nie działa prawidłowo, ale która to już z kolei? Chyba że to jest to, że się wyłączyło. Może to o to chodzi, nie wiem. Bo wcześniej myślałem, że piesi i my ma-, będziemy mieć podzielonym, ale widocznie to nie było to. Przyjmujemy kolejne zlecenie, chociaż obawiam się co do mojej benzyny. Ale powinno jeszcze mi wystarczyć na jeden przejazd. trzy tysiące trzysta kasy. Jak na razie.
Dobra, te, tego gościa jeszcze wezmę, chociaż wiecie co? Mi się wydaje, że lepiej jak ja tak zrobię. No i siema. <laughs> Czasami trzeba jechać skrótami w tej grze. Kolejna kobieta, siema. Czemu ja tu nie mogę odpowiadać tak jak na, na, na kontrolu albo na alcie? No, tak jak w C S-ie fajnie by było gadać. Żółte tutaj nie działa sygnalizacja, super. Um, ile można jechać w tym parku? Bo nawet nie ma żadnego znaku ani nic. Tam jest znak siedemdziesiąt. Ale nie wiem, czy tu przy całej ulicy tak idzie jechać, na całej, czy nie. Dziękuję za zielone, ale auto jedź to szybciej. <clears throat> Ty siedemdziesiąt na godzinę to masz, gościu. A ty jedziesz ile? O, jak przyspieszył, proszę. Przekroczył prędkość. Jednak jeszcze nie, niektórzy chyba przekraczają jednak. Nie jest tak, jak mi się wydawało wcześniej. Mi się wydawało, że większość tutaj jedzie. <laughs> Większość jedzie, wiecie. Ten no na tej wysepce siedemdziesiąt na godzinę chyba pojechał. Co za typ. Dobra. Nie wiem, czy nie przesadzam z prędkością, ale w sumie pierdzielę to. Tam kolejny wypadek jakiś. Trudno, jedziemy dalej. <laughs> Może uda nam się jeszcze tam pojechać. O, będzie trzeba zatankować, wiecie? Tu chcesz jechać, dobra. To pojedziemy. Mm, tak i tak. I wspaniale. Nara. To wiecie co, nie wiem, czy nie będzie trzeba zakończać odcinka. Na dzisiaj już widzę jedenaście minut, chociaż... Dobra, wiecie co, zakończymy. Zobaczę jak następne... Jak następne gierki pójdą. Ja tylko sobie... Gdzie ja jestem tutaj? Garaż, wypadek, stłuczka. <laughs> Dobra, mam stację benzynową. Słuchajcie, wy zostawiacie oczywiście łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy i widzimy się w następnych filmach z taksówki. Siemka.